Witam serdecznie. W życiu każdego człowieka przychodzi czas, kiedy coś się kończy, a dotychczasowe życie, nawet pełne sukcesów oraz wzlotów, dobiega końca. W tym konkretnym przypadku jest to historia legendy, urodzonego wojownika określanego mianem Maradony ringu. Ten mityczny wojownik, nieraz przyrównywany potęgą do mongolskiego wodza Dżingis-Khana, po raz ostatni skrzyżuje rękawice, wchodząc do śmiertelnej walki na odklepanie i życie. Filantrop, dziennikarz, działacz społeczny, ale przede wszystkim wielki sportowiec, ceniony za nadludzką odwagę w pojedynkach z największymi herosami. Gladiator, bo tak określany jest przez znawców sportów walki, nie ma już nikomu nic do udowodnienia. Lata spędzone na macie doprowadziły go bowiem na szczyt świata, a walka z łazarskim aligatorem bonusem BGC zostanie zapamiętana na wieki. Jak się dowiedzieliśmy, 21 listopada to nie tylko data zakończenia drugiego kalendarza Majów, ale też kariery, która przez długie lata rozświetlała drogę trenerom, zawodnikom, ale przede wszystkim fanom klepanych sztuk walki. Oby ten dzień zapadł nam w pamięci na długo, a karetka pogotowia zdążyła przetransportować organy przeciwnika do potrzebujących w szpitalach w całym kraju. Dziękuję Państwu. Dziękuję bardzo.